Siema. Najważniejsza rzecz o Mont Blanc w tym roku. Zmieniły się przepisy wejścia na górę i to w sposób taki naprawdę istotny. Po pierwsze, trzeba mieć licencję na wejście na górę i ona jest naprawdę na dosyć wąskie okno czasowe. Ale licencja nie ma źle, nie kosztuje, o ile tak naprawdę planowaliście spędzić jakąś noc w schronisku, a nie w namiocie. Na Mont Blanc nie można spać w namiocie. W tym od roku dwa tysiące dziewiętnastego jest zakaz i za biwakowanie na górze jest kara trzysta tysięcy euro. Cebulstwo straszne. Do tego jeszcze można dostać do dwóch lat pozbawienia wolności za biwakowanie na górze. I to nie jest fake. Taki jest naprawdę regulamin w dwa tysiące dziewiętnastym wypuszczony. Żeby mieć szansę wejścia na górę, trzeba mieć zarezerwowany nocleg. I a na tej drodze standardowej Gouter, na której się powiedzmy skupmy, bo to jest zdecydowana większość osób, co wchodzi, to tą drogą ma bardzo, ma bardzo duże oblężenie. Wprowadzili system rezerwacyjny online, co zdecydowanie ułatwia sprawę. A możliwość rezerwacji jest wypuszczana w dwóch turach. Pierwsza dla przewodników, jakichś tam akredytowanych i tak dalej. I te bilety e, i te, i te miejsca nie schodzą jakoś gigantycznie, więc jak jest kolejna tura wolnych miejsc w schronisku dla, w open dla wszystkich, to jest ich całkiem sporo. Ja przesuwali w ogóle tą datę, dlatego ja już myślałem, że się nie załapałem, bo mi nie pokazywało żadnych wolnych miejsc. A tu się okazało, że przesunęli datę, czy były dwie tury. Cholera wie, po francusku to było. Nie ogarnąłem tego dobrze, ale udało się. Dzięki ludziom z Instagrama, którym się pożaliłem, że no to pojechane na Mont Blanc nie ma miejsc. Ale była druga tura, złapałem. Była dostępna od godziny dziewiątej czasu francuskiego. Czas francuski jest taki sam jak Warszawy. W końcu jesteśmy w tej samej strefie Central European, Paryż i Warszawa. Powinniście wiedzieć to z Windowsa. A jak nie, to wstyd. To znaczy, że się nie znacie na, na komputerach w ogóle. Tragedia, tragedia. A o czym ja to? No, ale udało się zarezerwować. I tip dla ludzi, którzy są w okolicy i myślą, że im się nie uda. E, istnieje zawsze opcja trudniejsza. Śpicie w schronisku, które jest niżej, które jest, kosztuje nie tam sto ileś euro, tylko pięćdziesiąt euro.
Tu i tu woda jest siedem osiem euro, więc tragedia. Nie, nie, nie wtachacie tego za dużo, musicie kupować, ale możecie oszczędzić na noclegu i kupić jeden z dwóch. O ile zrobicie dobrą aklimatyzację, możecie od razu cisnąć do Goutera i będzie ok. Ale tam jest kuluar. Ten kuluar. Z spadającymi kamieniami kuluar. Ten kuluar, w którym ja przed dzień mojego wejścia zginął tam facet i go helikopter ściągał worek z połamanymi kośćmi, także masakra. Dzień się po prostu nie przechodzi tędy, bo kamienie lecą prawie non stop. A jak się przez niego przechodzi, to nie jest przechodzenie, tylko sprint pięćdziesiąt metrów, strzała. Jest to masakra. Bardzo mieszane uczucia. Przechodząc z tego, to nawet nie był strach, tylko mieszane uczucia. Okej, spodziewaliśmy się jakichś wybitnych kontroli. Weszliśmy do e, tego niższego schroniska. Jedyne miejsce, w którym trafiliśmy na kontrolę, jest, był przy tym schronisku, przy wejściu na polanę na to schronisko. Jest jedno możliwe wejście, więc w dosyć dobrym miejscu sobie wybrali. Widziałem też na górze e, policję, ale sami jakichś młodzików, więc może jakieś godziny odrabiali czy coś. No, starsi, starsza żandarmeria to nie była. Okej, to są najważniejsze zmiany, nie? W roku dwa tysiące dziewiętnastym. Da się wejść, ale musicie mieć tą rezerwację. Rezerwacja jest zawsze na początku roku, jakoś w maju, kwietniu otwierana. Gouter jest otwarty czerwiec, wrzesień, z czego polecam Wam wybrać się w czerwcu. Nie polecam Wam we wrześniu, gdyż wrzesień jest już bardzo zimny i zawsze na koniec września w systemie rezerwacyjnym, czy zawsze po jednym sezonie, system rezerwacyjny trwał jeden, jeden sezon i bardzo długo były miejsca we wrześniu, praktycznie całe wakacje, ludzie rezygnowali. Co ciekawe, ten system rezerwacyjny jest e, tak jakby odpowiednikiem ich P T T K, więc generalnie jak ktoś zadzwoni później do schronu, powie, że rezygnuje, no to nie zrezygnuje całkowicie. Zaliczka już przepadła. Nie wszystkie też miejsca są dostępne na stronie tej organizacji, więc e, nawet jak są zajęte miejsca, warto pisać, dzwonić. Po francusku pewnie chętniej odpiszą niż po angielsku i dopytywać się miejsc. Jedynie co rezerwując, płaci się zaliczkę. Niestety na górny schron to jest większa część kwoty, więc ludzie nie rezygnują praktycznie do samego końca, ale spokojnie w sierpniu Na początku, jak my wchodziliśmy, było całkiem sporo wolnych miejsc już tydzień przed. Także kto zadzwonił, to się zapisał, ten wszedł w to okienko, co my byliśmy. Zasady są zmienione, ale jest całkiem spoko. Nie ma, nie ma naprawdę tragedii. I da się to zrobić. No nie jest to tak tanie jak kiedyś, no ale z kolei nie tachasz namiotu, śpiworu i tak dalej. Jedynie wkładkę do spania, bo dostajesz w schronisku pościel, ale nie dostajesz poszewki. Poszewka swoja albo taka, taka wkładka śpiworowa. Okej. Takie podstawowe Q and A na temat tego, co się zmieniło w Mont Blanc w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Zium. A i zostaw suba.